Taki outfitik inspirowany vintage retro stylem. Strasznie lubię te bajkery. One są z takiej... One są, słuchajcie. Ja wam powiem w tajemnicy, że one są... Tak mocny jest ten prążek, że jak za przeproszeniem je zsuwam, żeby usiąść na kibelku, to się czuję, jakbym była na siłowni na gumach normalnie na uda. No pewne granice zostały tutaj przekroczone w naszej relacji. Tak naprawdę przyjechałyśmy na grzyby, bo ja się uparłam, że przebywanie w lesie jest zdrowe. Jakby wszyscy to wiemy, ale ja mówię, dzisiaj to się musi wydarzyć. Jest taka elegancka, srebrno mieniąca się nereczka idzie ze mną. Zapraszam na vloga. Zobaczymy, co nam dzień przyniesie, oby nie przyniósł nam kleszczy. Ewentualnie jakieś złote jaja. Zielony i pomarańczowy zawsze super razem fitują, to wam mówię ja. To wam mówię ja, Żabelek. Tam mamy pana Mirka w oddali. Piękny las. I ja chciałabym znaleźć grzyby. A no i wiecie, o co chodzi. Jestem milenialsem, nie jestem Gen Z, dlatego chodzenie ze sznurowadłami. Kurde, tak wiszącymi jest, no nie. O. Co lepiej wygląda? No błagam, powiedzcie, co lepiej wygląda. No mietła. Mietła comeback. A ja i mój roszczeniowy stosunek do życia coś stałam, kurwa, gimme grzyby. Słyszycie tę ciszę? Wow. Ja dziękuję, nie mam pytań. <laughs> Panie Mirku, jest pytanie od widzów. Jak żyć?
Żyć do przodu.
Powiem ci, że twoja mina jest bardzo pozytywnie nastrajająca. Jeszcze raz, panie Mirku, jak żyć?
Do przodu. Nie można <laughs> nie cofać się nie wolno. A do przodu to zawsze zapominamy to, co było złe. To gdzieś tam zostaje. A przypominamy sobie jakieś rzeczy fajne.
Jeszcze jedna próba. Panie Mirku, jak żyć?
Do przodu.
Lulu właśnie powiedziała do mnie, że tak miała poczucie, że może by wypiła szejka, bo przejeżdżałyśmy obok McDonalda. Ja mówię, no to czemu kurczę nic nie powiedziałaś? Ona mówi, ja nie wiem, bo to w sumie szejk to taki, no co to taki słodki, to nie wiadomo. Ja mówię, i śmietnik taki. Ja mówię, nie martw się, to ja ci kupię kefir, jak wyjdziemy z lasu. Także wiecie, jak ktoś rozmawiał. Mamo, jest coś słodkiego? Tak, jak się było w sklepie. Mamo, jest coś słodkiego w domu? Tak, nie kupuj. Tymczasem w domu, mamo, gdzie jest to coś słodkiego? Dżem. <laughs> Jeżeli czegoś takiego nie przeżyliście, to mieliście bogate <laughs> dzieciństwo. Znaczy nie to, że ja nie miałam bogatego dzieciństwa, było bardzo bogate w różne doświadczenia i traumy. Dżem to nie słodycz. Niech wszyscy zapamiętają, dżem to nie jest słodycz. Są grzyby? Czy tylko jeden grzyb?
Jest jeszcze jedna opcja. Mamy coś słodkiego w domu? Tak, mamy coś słodkiego w domu. Jak wracamy do domu, to na przykład brat już dawno pędzlował wszystko słodkie, a wszystkie sklepy dookoła już zamknięte. Kiedyś tak miałam, że u nas parę razy, no nawet wiele się razy zdarzało, że jak wracałam do domu ze szkoły, czy nie wiem, skądkolwiek, to miałam tak, o, mama zrobiła taki pyszny obiad wczoraj. Pewnie zostało jeszcze trochę, no bo to nie wiem, dajmy na to jakiś niedzielny obiad był i było więcej. I pewnie zostało, ale sobie zjem. I tak wiecie, cały dzień siedziałam i marzyłam, że sobie zjem. Dojeżdżałam do domu, opędzlowane nic nie zostało, wszystko zjem.
Spuszczam na co kurtynę milczenia, smutku i zadumy. Jeśli będziecie chcieli ode mnie szejka, kupię ja wam kefir, a jeśli was będę lubić, to maślankę truskawkową. <laughs> Titi.
Kiedy do Polski <clears throat> wchodzi luksusowe pismo, polskie wydanie o modzie, to jakich się spodziewacie reklamówek luksusowych? Przynajmniej na grzyby są. Albo zakupy.
Hej. Żuku. Weź, żeby ci nikt nie zdeptał.
Widzisz? Tu! Tu, spójrz na nas, tu!
Lecą. Ile?
A kurwa, jaki klucz!
No.
Dzięki za tą YouTube lubi to. Ale wiecie, jak one są wysoko?
No.
Wow!
Ale ile?
Jak wysoko.
Nie wierzcie prognozom pogody. Nie padało. <laughs> Nie było 17 stopni. Nie było grzybów. U was gdzieś są grzyby? Jakby powiedzcie, nie konkretnie miejscówki, ale w których rejonach Polski są grzyby, bo tutaj czekamy na jednego grzyba, bo się stelepał gdzieś po drodze.
Witajcie w lumpie. Pokażę wam. <laughs> Pokażę wam coś, co jest trochę w stylu Judyty. 20 lat od premiery i proszę. Pamiętam, jak <clears throat> pani Danuta Stenka piękny miała ten sweter na tej swojej pięknej klatce piersiowej. Wszystko tak pięknie się układało. Kto kojarzy?
Ja, bo oglądam ten film 3 razy w miesiącu.
I on taki jest porwany. To specjalnie ma fajnie zrobione te porwania na rękawkach. Ładnie to wygląda.
Judyta.
No.
Drżyjcie vintage shopy, drżyjcie elektrownią.
Ale guziki jakie genialne, no.
Ale guziki są super, bo są dokładnie, to jest ten materiał przeciągnięty i no jest to vintage, no.
No, ale fajna jest.
Ale to nie wszystko.
Ale nie da się w niej oddychać. A, że taki zestaw byś zrobiła?
Siedzi, nie? A do tego najlepsze byłyby groszkowe dzwony.
Siedzi. A, że w kolorze tych kwadracików tam.
Tak, groszkowe dzwony i jeszcze bym jej dała jakąś chustę na głowę.
Ej, to dobrze by wyglądało, masz rację.
No.
Mega by to wyglądało. Cóż tu mamy?
Roman, chodź na wódkę.
Roman Originals. Romaine.
Roman, Roman.
<laughs> Trochę crazy.
W rozmiarze 22. No, ale to też jest vintage na pewno.
No.
Elegancki, vintage'owy plastyczur.
I kwiatuszeczki.
Komplecik.
Komplecik, ale fajny na lato, taki delikatny, lekki. I to są takie ciapki i trochę koniczynki. Co to jest?
Kwiatki, kwiatuszki.
Trochę kwiatuszki.
Jest nach.
Jest nach.
Szeroki nach.
Fajnie będzie wyglądał.
A skąd to przyniosłaś?
Stamtąd.
Stamtąd. Tam jest drogo. Tutaj się ubieramy. I seria Każdy zna kogoś.
Kto na pewno ucieszyłby się z tych wzorów i kolorów. Prawda?
Każdy zna kogoś. Bo każdy zna kogoś. Co myślicie?
Podoba ci się.
Vintage, ale ja nie mam pomysłu i nie wydaje mi się, żebym wyglądała w tym jakoś super szczególnie.
To co? To są takie, ej, 7 zł takie.
Wiecie, co się liczy oprócz tego, że szacunek ludzi ulicy? Ha! Moje przyjemności. Luksusowym członkiem społeczeństwa. No błagam, no.
Tutaj pierożek, rosół z pierogami, nasz ulubiony. Autentycznie dostajemy po pół pierożka na spróbowanie. Pół.
Rosół z ziemniakami, kto tak jada? Co sądzisz?
Na Mazowszu.
Bardzo dobry.
Chciałam powiedzieć, że ten pan poczęstował mnie pierogiem, a w drodze powrotnej zahaczył mi o ziemniaczka. Mówię, ja nie częstowałam.
Przede wszystkim skąd były ziemniaki do rosołu? Przecież kiedyś nie było makaronu.
No, między pierogiem a ziemniakiem. Posłuchajcie, to są naprawdę dania barowe. Pokaż dłoń, Lulusiu.
Mam duże ręce.
My mamy jeden obiadek na spółę, jak widzicie.
Zawsze tak jem.
Pan Mirek, a my mamy jeden na spółę, bo się nie da, nie?
Nie. Jak to się weźmie dwa obiady, to można skonać. No chyba, że się jest tatą.
Czy było pysznie? Było pysznie. Czy było mało? Było pysznie. <laughs> Jak to możliwe, że w tak malutkim brzuszku mieści się tyle jedzonka? Tak płaskim i malutkim.
Wiem, to jest silnik.
Już musiałam zdjąć tą bluzkę spod spodu, bo po prostu poczułam się jak gołąbek duszony w sosie pomodoro. Słuchajcie, prawda jest taka, że Julia mi woła z drugiego końca lumpa i mówi szybko, żabelek, fast.
Odupczacze Chanel.
Odupczacze?
Odupczacze, odupczasz sobie nimi dupcze i masz odupczacze Chanel.
Odupczacze od Chanel.
Ciepło, wygodnie. Coco approved.
One day later.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
Witamy kolejnego dnia w piekle. A tak naprawdę to ten vlog się zaczął przedwczoraj. Wczoraj planowałam go kontynuować i miałam jakieś fajne pomysły. Czuję się ten vibing, już tam się wyobraźnia wspina na wyższe poziomy i troszeczkę żyćko nas napotkało. To znaczy, pisałam nawet wczoraj o tym na stories na Instagramie, także jest to świetny moment, żeby przypomnieć Wam, że jeżeli ktoś z Was nas na Instagramie nie obserwuje, a przynajmniej 80% nas nie obserwuje, osób, które nas tutaj oglądają na bieżąco, to zachęcam do kliknięcia, ponieważ tam dosyć często coś wrzucam i też jakieś głupotki takie absolutnie w naszym stylu. W każdym razie nie miałam wczoraj totalnie przestrzeni na to, żeby coś dogrywać. Był to dla mnie dzień stresujący i cieszę się, że dzisiaj wstało słoneczko, chociaż jak byłam na porannym spacerze, to muszę Wam przyznać, że patrzyłam w niebko i powiedziałam: nie chcę Cię dzisiaj widzieć, słoneczko, nie pokazuj się nawet. No ale teraz jak już się przebiło, to mi się podoba, że nie tylko szare jest to niebko. Na porannym spacerze również miałam ze sobą kamerę. Próbowałam coś nawet powiedzieć, ale totalnie nie byłam w stanie nic wymyślić. To nie był ten moment. Ale było bardzo ładnie i jeszcze tak trochę chłodno. Nawet aż tak chłodno, że założyłam na siebie bluzę, ale kawkę piję mrożoną. Także pełne skrajności, balans musi być. Ojeju.
You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna.
Chciałabym Wam powiedzieć coś mega, mega super, ale mogę Wam zaserwować jedynie super vloga i super obrazek w tej chwili. No i co? Czasami się denerwujemy, a ostatecznie kluczem do wszystkiego jest spokój. No i to, że wyszło słońce.